Połowie marca wybrałam się na derby Hutnik Kontrawieczysta. Myślę sobie, że moje wyprawy fotograficzne, sportowe głównie to są wyprawy pod tytułem Witaj przygoda. Przygoda pod takim względem, że no, zawsze się coś dzieje. I tak było tym razem. Miałam ten mecz w ogóle odpuścić, bo pogoda no właśnie, pogoda była kiepska. I był to pierwszy mecz, w którym brałam udział jako fotograf z tak kiepską pogodą. Do tej pory unikałam takich wydarzeń, unikałam wyjść na zdjęcia, gdy jest zimno, mokro, i tak dalej. Jeżeli wychodziłam, to na chwilę gdzieś niedaleko i szybko uciekałam do domu po zrobieniu kilku zdjęć no bo było zimno, po prostu. Ale tym razem. Przekonały mnie przede wszystkim to, przekonało mnie przede wszystkim to, że były to derby. Byłam wcześniej na wieczystej na meczu, jako fotograf, teraz na hutniku. no i tak jakoś tak wiecie. Derby, hutnik wieczysta, stwierdziłam, pójdę, zobaczę, przygotuję się. I oczywiście przygotowałam się. Sprawdziłam sobie prognozę pogody, ubrałam się odpowiednio. Czyli tak jakbym szła w góry, dwie pary rękawiczek, buty w góry, bielizna termoaktywna, skarpety z wełny merino, płaszcz przeciwdeszczowy, czapka, szalik, wszystko, po prostu wszystko. I tak, sprawdzając pogodę, podawała ta pogoda, że deszcz ewentualny będzie padał od 12.00. Mecz zaczynał się o 11. Więc mówię... Hmm, najwyżej po pierwszej przerwie się ulotnie do I tak... I wyruszyłam przygotowana we wszystko. Wtedy myślałam, że przygotowana jestem we wszystko. Ale no, nie byłam przygotowana we wszystko, ponieważ jak już dojechałam na Hutę, pod ten stadion Hutnika, okazało się, że tam już Pada. I to nie deszcz, deszcz ze śniegiem i wieje. No ale jak już pojechałam, już byłam na miejscu, już byłam gotowa, mówię: Okej, okay, pójdę tam. I tak. To było bardzo ciekawe doświadczenie. Bo tak jak mówię pierwszy raz fotografowałam w takich warunkach pogodowych, klimatycznych i tak dalej. Pomimo tego, że miałam dwie pary rękawiczek, to, no, to nic to nie dało. Nic to nie dało, ręce i tak miałam zmarznięte, bo stanie dwie godziny, ponad dwie godziny. I trzymanie aparatu, ręce wystawione, no to i śnieg z deszczem, i wiatr ciosający prosto na mnie to nie jest dobre połączenie. Ale najgorszym połączeniem w tym przypadku było to, że nieważne jak się przestawiłam na tym meczu, stojąc tam za boiskiem to ten deszcz ze śniegiem i ten wiatr Padał mi prosto w obiektyw. I patrząc sobie na zdjęcia, zrobiłam tych zdjęć, coś koło 500 zdjęć zrobiłam. Zabrałam w ogóle inny obiektyw. Tym razem do mojej Z5 zabrałam 24-200. Ponieważ, nie pomimo tego, ponieważ jest mniejszy, lżejszy i mm, łatwiej mi było nim opie, o, operować. Podczas tego meczu, patrząc właśnie na te warunki pogodowe, i tak, w tym obiektywie osłona przeciwsłoneczna jest dosyć mała, taka, no nie powiem, żeby była jakaś super mm, pomocna w tych warunkach atmosferycznych, i robiąc zdjęcia, po prostu tutaj, no to było całe, całe w śniegu. Minusem oczywiście tego wszystkiego było to, że mm, przez ten deszcz, przez ten deszcz ze śniegiem i wiatr i y, pogoda, temperatura odczuwalna była na poziomie minusowym. Pomimo tego, że ogólnie na polu było plus 5 stopni, czy 6 nawet, to nie miałam siły nawet wyciągnąć chusteczki, żeby tu przetrzeć. I cały mecz, całe te 90 minut tego meczu. Robiłam zdjęcia <noise> mając e, zachlapany cały obiektyw. Tak, że tak powiem. Achoj, przygodo! Zawsze się coś musi dziać. Co do obiektywu tego 24/200, to mam takie przemyślenia, że 24/200 do 200 jest trochę za mało, a 100-400 jak fotografowałam wieczystą, to było trochę za dużo. I takim najlepszym uniwersalnym rozwiązaniem byłby ten obiektyw 28400, który jest znikona, teraz chyba taka nowość niedawna z zeszłego roku. I mając tylko jeden um, aparat, jednobody, taki obiektyw 28-400 myślę, że byłby takim jednym uniwersalnym obiektywem. Na wydarzenia sportowe, no i nie tylko. No ale mówię tutaj o moich doświadczeniach, czyli wydarzeniach sportowych. Chyba, że miałabym drugi aparat. No to wtedy na jednym taki 24-200 na przykład, bo już go mam. A na drugim ten 100 400. I wtedy większa możliwość jest takiego mm, manewru zdjęciami i po prostu większa elastyczność tego, jak robić zdjęcia. Mogłabym oczywiście zmienić obiektyw, ale przy tej pogodzie. No, nie chciałabym tego zmieniać, chociaż pan obok, który się fotografował obok mnie, zmieniał sobie obiektyw przy tej pogodzie, więc tak, ale ja nie jestem już taka odważna. Więc no, ja nie zmieniałam, robiłam tylko tym. I myślę, że jeszcze nie raz zabiorę ten obiektyw właśnie na mecz. I może się przygotuję tak, że zabiorę sobie po prostu dwa obiektywy wtedy i, i zmienię. Ale to musi być pogoda trochę spokojniejsza. Na to na takie, na takie rzeczy. I. I teraz tak, jeżeli chodzi o zdjęcia z tego 24-200, to fajną opcją jest ten zoom od szerokiego, czyli 24, ponieważ nie musiałam się za bardzo ruszać, wychylać, odchodzić od boiska, gdy chciałam zrobić zdjęcie, gdy akcja się działa po tej stronie, po której ja e, stałam i robiłam zdjęcia. E, więc, więc tak, ten, ta krótka odległość, ta krótka ogniskowa, ta szersza taka jest naprawdę bardzo fajną opcją, jeżeli chodzi o tego typu zdjęcia. Natomiast e, jeżeli coś się działo dalej na boisku, no to te 200 już mi brakowało. No, i teraz pytanie jest takie: co kto lubi? Ja lubię zdjęcia trochę bardziej takie ciasne, jeżeli mówimy o zdjęciach sportowych. Więc w momencie, gdy miałam ten 1400, miałam to większe pole manewru do tego, żeby robić te zdjęcia trochę ciaśniejsze, takie, trochę bar takie bardziej zwarte. Na tej 200, czyli maksymalnym tutaj w tym obiektywie momentami mi po prostu brakowało tego, ale to jest moje jakby odczucie, ponieważ no ja właśnie lubię bardziej takie zwarte zdjęcia. Każdy lubi inne tak. I tutaj wchodzi jeszcze jeden jakby powiedzmy problem z tymi zdjęciami taki, że ja nie lubię korpować zdjęć. nie lubię. Prosto. Jeżeli jest to jakieś małe przycinanie, tylko ewentualnie po bokach delikatnie, to ok, ale żeby z większego jakby obrazu wycinać tylko jakiś mały kawałek, no to niestety ja tego nie lubię robić. Co mnie najbardziej boli w tych zdjęciach, to to że ym, no niestety przez tą pogodę i przez to, że miałam skostniałe ręce podczas tego meczu ym, nie byłam w stanie sobie tej chusteczki po prostu wytrzeć tego obiektywu ym, tam mam filtr, no ale tego obiektywu żeby ym, no żeby nie był taki zaciapany tym ym, śniegiem i deszczem więc ym, bardzo dużo zdjęć mam po prostu takich zamglonych z tego, z tego meczu, właśnie przez to, bo widziałam, że ostrość jest, że wszystko jest tak, jak, jak należy. No ale jest właśnie mm, to zabrudzenie, zabrudzenie tego obiektywu w takim stopniu, jak tam było na tym meczu, spowodowało, że dużo zdjęć mam po prostu takich. Mm, bardzo zamglonych właśnie przez, przez tą pogodę. Jak później już po meczu zpakowałam wszystko, wycierałam, no to tam było sporo tego. Sporo tego było. No i jest taki niedosyt, po prostu jest taki niedosyt, ale cieszę się, że byłam, że poszłam na ten mecz, pomimo takiej złej pogody, bo jest to pewnego rodzaju przełamanie swoich własnych... Ograniczeń, że do tej pory nie wychodziłam, nie robiłam zdjęć, jak była zła pogoda, jak była kiepska pogoda, była zima, no to po prostu nie robiłam zdjęć i, i tyle. A teraz um, przełamałam się do tego, wiem już jak następnym razem się będę chciała przygotować, co następnym razem zabiorę na taki mecz. Um, I oczywiście, no chciałabym, żeby na następnym meczu była. Lepsza pogoda, i żeby nie było takiej pluchy, e, takiego śniegu, deszczu i tak dalej. Ale było jak było. I dałam radę. Pomimo tego, że nie wszystkie zdjęcia są super, dałam radę. Przetrwałam, przetrwałam, przeżyłam ten mecz. Wiem, że już jakby zrobiłam krok dalej w tej fotografii sportowej. Jeden mały, taki mały krok. Podsumowując. Obiektyw 24-200 jest ok. No, idealnie by było 28-400. To by było jedno idealne, ale ten 28-400 jest ciemniejszy, bo on ma tam do, tu, mm, do 8, więc tak, no nie wiem. Ewentualnie drugie body, i wtedy. Praca z dwoma aparatami naraz, może to jest jakieś rozwiązanie. Pod względem takim, żeby uzyskać naprawdę to, co się chce z tych zdjęć i jakby tak um, być usatysfakcjonowanym po takim meczu. Taki jest mój cel. Na te właśnie zdjęcia sportowe i tak, będę Wam relacjonować takie historie. Historie e, przygody, przygody Urszulki z meczów i nie tylko. Przygody fotograficzne oczywiście. E, więc, e, więc tak, w tym filmie to by było na tyle. Przygody Urszulki fotograficzne, sezon 2025, wiosna rozpoczęta. No, to widzimy się w kolejnym filmie. Pa Pa.